Siemaneczko, ja jestem Emiczeq i w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Minecraft Sky Wars, tak słuchajcie. E, jak mówię, gramy sobie dzisiaj w Skywarsy i tak, nie jestem za dobra, ale myślę, że dla was mi się uda chociaż raz wygrać, chociaż spróbuję. I znowu jestem za światów, tak. Mm, niestety, ale to nie wiem, czy to tak naprawdę źle. Chociaż, em, wiecie, czasami chyba lepiej być nie za światów, bo jest tutaj taka fajna reakcja. Ale nie zawsze to się udaje. Em, no i dobra, w takim razie sobie lecimy. Um, tutaj chyba dobuduję, bo tam było drewno, ale ja go nie wzięłam. Jak to ja? Em, I okej, no to w takim razie lecimy, lecimy, lecimy i nie śpimy. Więc słuchajcie, jak też chcecie live'y, to napiszcie e, właśnie w komentarzach Emiczeq chcemy live'y, to wam przypnę serduszko i będę robiła takie live'y. Może Mokira zabiorę? Fajnie by było, chociaż albo tego zabić. Też to by było. Dobra. Zabiłam go. E, tylko oby tam były refy, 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 refy. I są, okej, dobra. Aha, dobra, zabili mnie. Mhm. Dzięki Atlas, czy tam jak tam, czy tam byłeś. Mogłam cię zabić, no ale niestety, dobra. E, ogólnie tutaj też jest timelapse, bo to by troszkę za dużo trwa, za długo trwało. Em, ale myślę, że chyba się nie obrazicie, jak zrobiłam takiego małego timelapsa, bo niedługo będzie też nowa seria, jak zostawicie, uwaga, uwaga, dziesięć łapek w górę. Mm, zostawicie to dziesięć łapek w górę, to wlatuje nowa seria. Em, z tego co wiem, to nie powiem wam. E, <laughs> tak, właśnie wam nie powiem. Mm, ja oczywiście musiał, musiał przyjść. Więc słuchajcie, e, ocencie w ogóle mojego skina. Gdzieś tutaj teraz na ekranie wam się będzie to pojawiało. Em, a w tym czasie, no. A w tym czasie właśnie ocencie tam od jeden do dziesięciu, albo powiedz, albo napiszcie bardzo ładny skin Emiczeq, to wiecie, wiecie co zrobię. No, przypnę wam oczywiście serduszko. I może, mm, może będę robiła skiny też, chociaż wiecie co, to jest chyba jednak Melanii bajka. Melania lubi robić ogólnie takie skiny. Um, ale w sumie fajnie, spokojnie to wychodzi naprawdę. E, tylko, aha, czemu ja chciałam swojego zabić, nie wnikam. E, to lecimy dalej. Przed chwilą miałam takiego laga mózgu, czy tam robią te narzędzia, no ale zapomniałam, że ja je tam zostawiłam. Okej, um, w ogóle oglądam to już dziesiąty raz. Niestety, no, w ogóle wiem, co się już zaraz stanie. E, teraz tylko wystarczy uciec i będzie dobrze. Sobie mogłam iść do tamtej bazy, ale nieważne. Mm, tak.
No i głupie liście, no zbagowałam się. To lecimy i nie śpimy, bo kto śpi, ten coś tam, nie pamiętam tego. Ale ym, tak myślę, że sobie zmienimy tryb na solo. I znowu wbijam na duo. No tak. dwadzieścia cztery osoby, czyli to są duo. Mhm. Mm. Dobra. W ogóle wam puszczę taką muzyczkę tutaj, bo wiecie, wiecie, nie? Ogólnie to jak chcecie też e, tak właśnie tą serię i też e, z innymi filmy, to zostawcie oczywiście łapkę w górę i wbijajcie na teamspeaka luferek kropka p e, potem możecie sobie ze mną pogadać i oczywiście mnie musiał zabić, bo czemu by nie. Um, I dobra, chociaż jakbym zrobiła jeszcze takiego większego trochę timelapsa, to by było fajniej troszkę, taka myślę. Ale nieważne, teraz sobie zobaczymy tylko y, G-Top. Mm, Gullit? Nie wiem, ja nie wiem, jak to się czyta, ale w takim razie lecimy dalej. Um, kamienny młotek trochę słaby, ale niech, niech już będzie, dobra, żelazny w końcu. Um, a już wiem, dlaczego tam nie miałam tej zbroi, bo jakby to było tak na solo, nie? Bo, bo ja chyba na solo to sobie kupiłam, ale chcę w końcu kogoś zabić. Czego ja się tam... Czego, czemu ja się tak przestraszyłam? Um, nie wnikam. E, troszkę jajek sobie wezmę, bo oczywiście lubię zrzucać ludzi, no bo wiecie, to jest takie fajne uczucie, kiedy kogoś zrzucisz, ale niby jak ktoś we mnie strzela. Bo ja potem tam takiego, wiecie, dostaję takiego, mm, takiego rage'a, czy jak to tam było. Dobra, e, w ogóle, aha, mm, w ogóle napiszcie, co to jest to Froghead? E, tak, napiszcie. Mm, właśnie, właśnie się zawsze, zawsze się tak zastanawiałam, a nadal nie wiem. Em, dobra, zrzucił tamtego, to w takim razie nie doskocz tam, bo e, czemu, bo niby po co mi to doskoczyć tam? Przecież nikt nie lubi doskakiwać, nie? E, przecież nikt tego tak nie lubi doskakiwać. To lecimy sobie dalej, lecimy, lecimy. Okej, i nie śpimy. Więc w takim razie, mm, no, no to lecimy. I tak, tutaj właśnie słyszycie taką muzykę i do niej link też macie w opisie. Chyba. Mm, możliwe, że wam dam, chociaż wiecie. Jak może zostawicie tam kilkanaście łapek w górę, to, to, to wam może dam, może. <laughs> Ale okej, to sobie lecimy. I po co mnie gościu strzelać? No kurczę, po co? Dobra. Przegryw, przegryw, przegrasz.
Niestety przegrałam. I tak myślę, że sobie tak dwie, dwie, trzy arenki zagramy. Niestety, o, dobra, mam trzecie miejsce. To m- raczej Paulusie już, e, no wiecie, no raczej Paulusie już po prostu nie przegonię. Niestety, chociaż wiecie co? Um, na tym, na Build Battle może by mi się udało, ale nie sądzę. Ale już jakby, no, montuję to troszkę później niż myślicie, bo mm, tak, bo właśnie trochę później to ogólnie montuję, żebym tam nie spadła, albo żebym nie zrobiła nic głupiego tak jak ostatnio. Okej, zabiję go w końcu. No i pięknie. Ta arena tak się już fajnie zapowiada. Tylko wystarczy tam dojść bezpiecznie na środek i będzie git. Tak, a zapowiadało się ciekawie. Już wiem chyba jaki tytuł dam. Mm, I dobra. Pum. O mo, dobra, ja się walnęłam i mi mikrofon aż spadł. O nie. Em, dobra, tak, to lecimy sobie dalej. Em, I nie śpimy, bo kto śpi, to coś tam nie pamiętam już tego. Czy ja to wam dzisiaj mówiłam? Nie wiem, nagrywałam, jak to mówię. pięćset razy tą samą scenę w ogóle, I don't know. Um, Messenger was pozdrawia. Ha, co za noob, jak to, przepra- jak to oglądać, to przepraszam. Ale to troszkę tak to było takie <laughs> noobskie. Dobra, no to wystarczy tylko tam się podbudować i będzie już wszystko dobrze. To w takim razie refy sobie weźmiemy. E, tak, a zapowiadało się dobrze. Okej, to wtedy tak myślę, że... Mm, no, może ostatnia, to będzie ostatnia arenka, wiecie? Ostatnia tak, tak, tak dla was. Może to wygram, to się wytnie, tak. Ja, ja, ja mówię wam, ja tego przez przypadek jeszcze nie wytnę, bo ja, ja po prostu nigdy takich rzeczy nie wycinam, bo ja o tym zapominam. <laughs> Ale lecimy dalej. E, jeszcze troszkę stone'a mi się przydało, okej. Zapowiada się ciekawie ta arena, tak szczerze. Um, jajka, jajka, jajka. No dobrze, jajka. Um, to chyba... Jeszcze jedno jabłko. E, aha, dobra. Jakieś... Czy on ma skin świni? I świnia mnie pokonała. No dobrze, w takim razie, słuchajcie, ja się z wami będę żegnała, więc... Um, więc no, jak oglądacie do tego momentu, to napiszcie komentarz, um, liście, to wam przypnę serduszka i no. Mm, więc widzimy się w kolejnym filmie, to pa pa! E, szybko, ale muszę